Emocje mogą być ozdobą, wspaniałym urozmaiceniem naszego życia, ale przede wszystkim są bezcennym narzędziem, które pomaga nam radzić sobie z wyzwaniami życia codziennego. I im lepiej mamy opanowane to narzędzie, tym większy sukces życiowy możemy odnieść. Jeśli nie umiemy radzić sobie z emocjami, to w naszym życiu może pojawiać się ciężar, balast, dezorganizacja, wiele trudnych sytuacji, konfliktów. Mogłoby się wydawać, że emocje przynależą tylko i wyłącznie do życia osobistego. I rzeczywiście prywatnie mamy dużo więcej przestrzeni, żeby zajmować się emocjami. Zarządzanie emocjami to jest ważna kompetencja osobista. Jednocześnie to nie jest tak, że kiedy idziemy do pracy, to nasze emocje zostają w domu. One idą z nami wszędzie, gdziekolwiek się wybieramy. Możemy próbować zakładać maski, ale jeśli doznajemy wiele negatywnych emocji, silnych negatywnych emocji, to w tych maskach będą pojawiały się szczeliny. A przez te szczeliny będą widoczne tak zwane mikroekspresje, czyli mimowolne wyrażenie tego, co tak naprawdę czujemy.